Baśń z Indii. A story from India. Dlaczego niektóre wrony czasem kradną? Why some crows sometimes steal? Był sobie las. There once was a forest. Przyszła wiosna, spring came. Przyszło lato, summer came. Lato minęło. Summer passed. Przyszła chmurna jesień. Cloudy autumn came. Liście zaczęły spadać z drzew. The leaves started falling from the trees. I ptaki zaczęły budować gniazda. And birds started building nests. Pani Wróblowa, Missus Sparrow, a więc ta pani Wróblowa to miała takie gniazdko bardzo przytulne. Missus Sparrow had a very cozy nest. Było pełne trawy, it was full of grass, pełne piórek, full of feathers, i mchów and moss. Było bardzo cieplutkie. It was very warm. Ale pani Wrona, but Missus Crow, a więc ta pani Wrona to zbudowała gniazdo z takich samych kijów. Sticks. I przyszedł pierwszy wiatr. First wind came i zniszczył jej gniazdo. And destroyed the nest. A więc przyszła pani Wrona do pani Wróblowej, to Missus Sparrow, i prosi: pomóż mi, help me.
Jestem bezdomna. I am homeless. Nie, nie, nie. No, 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 powiedziała wróblowa. Bo ja to teraz szukam obiadku dla moich maleństw. I am looking for dinner for my little ones, powiedziała, lecąc po dżdżownicę. She said, flying for the worms. No nic, what was to do? Po jakimś czasie, after some time, pani Wrona, Miss Crow, pani Wrona znów przyszła do pani Wróblowej i rzecze: Pani Wróblowa, pani Wróblowa, pomóż, help, jest mi zimno, I am cold. A pani Wróblowa powiedziała: teraz nie mogę, bo karmię moje maleństwa, because I am feeding my little ones. To było prawdą, which was true. She was feeding her little ones, karmiła maleństwa. A więc pani Wrona, so Miss Crow, together with her little ones, wraz ze swoimi maleństwami, odleciała, flew away. After some time, po jakimś czasie oczywiście wróciła. She came back. Proszę, wpuść nas. Please, let us in. Jesteśmy całe pokłute od kolców, cierni. We are all in thorns. Jest nam zimno. We are cold. Jesteśmy głodne. We are hungry. Na to wróblowa odrzekła: nie mogę. I can't. Teraz sprzątam po obiadku. I am cleaning after dinner, powiedziała, porządkując piórka w swoim gniazdku. She said, tidying up the feathers in her nest.
I przyszła ciemna noc. And dark night came. Było wietrznie, windy. Było ciemno. Było tak strasznie. It was so scary, że aż księżyc był przestraszony. That the moon was scared. Wróciła więc pani Wrona. So Miss Crow returned to Miss Sparrow. Pomóż mi i moim maleństwom. Help me and my little ones. Please. Nie mogę. Nie mogę. I can't. Nie mogę, dlatego że teraz my się kładziemy wszyscy spać. We are going to bed. Co było prawdą. Which was true. A więc kiedy już wróble spały, when the sparrows were sleeping, to wrony zaczęły debatować. The crows started talking. Ależ ta wróblowa jest samolubna. What a selfish bird this sparrow is. Tak ze sobą rozmawiały. I postanowiły dać jej nauczkę. They decided to give her a lesson. Przyszły do gniazda. They came to the nest of the sparrows. Przyszły do gniazda wróbli i zabrały im, and took them, zabrały im całe jedzenie na następny dzień. They took him them all the food for the next day.
I odleciały. And flew away. Taka to była nauczka dla samolubnej pani wróblowej. And it was the lesson for the selfish Missus Sparrow. Bye.